Zapraszam na podsumowanie najważniejszych wydarzeń w Stanach Zjednoczonych w mijających dniach. Po pierwsze, brutalny zamach w mieście Minneapolis w stanie Minnesota. Zamachowiec otworzył ogień do dzieci z katolickiej szkoły uczestniczących w mszy świętej z okazji rozpoczęcia roku szkolnego. W wyniku tego zamachu zginęła dwójka dzieci, kilkanaście osób, w tym wiele dzieci, zostało rannych. Niektóre z nich cały czas znajdują się w stanie krytycznym. Jednak, co chyba najważniejsze, zamachowcem okazała się osoba transseksualna, Robin Westman, albo może należałoby powiedzieć Robert Westman, urodzony jako mężczyzna, który kilka lat temu zmienił płeć na żeńską. W związku z tym ta sprawa poza wymiarem ludzkiej tragedii nabiera szerszego kontekstu społeczno-politycznego. Pojawiają się pytania, na ile zachęcanie młodych osób do tranzycji płciowej może mieć destrukcyjny wpływ na psychikę szczególnie tych młodych ludzi, którzy już mierzą się z problemami psychicznymi. Ponadto przy zamachowcy znaleziono magazynki z nawoływaniem między innymi do zabójstwa prezydenta Donalda Trumpa, a także hasłami antysemickimi, w tym stwierdzeniem, że sześć milionów Żydów wymordowanych podczas Holokaustu to było zdecydowanie zbyt mało. Dlatego tutaj w amerykańskich mediach pojawiają się pytania o to, na ile podżeganie czy nakręcanie nienawiści wobec osób religijnych, w szczególności chrześcijan oraz wyznawców, w tym wyznawców katolicyzmu, mogło mieć wpływ na tę tragedię. Oliwy do ognia dolała dziennikarka stacji M S N B C, a wcześniej przez dwa lata rzeczniczka prasowa prezydenta Joe Bidena, Jen Psaki, która napisała na social mediach, że modlitwa nie przywróci życia zamordowanym dzieciom i szerzej skrytykowała w ogóle osoby modlące się za ofiary tej tragedii. Ten wpis spotkał się z mocną reakcją ze strony wiceprezydenta J D Vance'a, a także obecnej rzeczniczki prasowej Białego Domu Karoline Leavitt. Tutaj pojawiają się komentarze, no, że właśnie takie wpisy podżegają do nienawiści na tle religijnym i że połączenie tych czynników, a więc nienawiści politycznej wobec Donalda Trumpa, antysemityzmu, nienawiści do osób religijnych, a także potencjalnej niestabilności psychicznej wywołanej tranzycją płciową, no, może w skrajnych przypadkach prowadzić właśnie do tak potwornych czynów. Szczególnie, że jak ujawniła policja, znaleziono notatki wskazujące, że zamachowiec, zamachowczyni była niezadowolona z tej tranzycji i rozważała powrót do płci męskiej. Dyskusja trwa, ale rzeczywiście to jest niezwykle obecnie gorący temat w Stanach Zjednoczonych.
Po drugie, Waszyngton wysyła marynarkę wojenną ku wybrzeżom Wenezueli w ramach walki z kartelami uznawanymi obecnie przez Stany Zjednoczone za organizacje terrorystyczne. W obszar południowych Karaibów płyną trzy niszczyciele rakietowe, a także, jak podają agencje prasowe, dodatkowo krążownik rakietowy, a także łódź podwodna z napędem atomowym. W rejonie ma być rozmieszczonych również cztery tysiące amerykańskich marines. Te działania spotkały się już z reakcją prezydenta, dyktatora Wenezueli, Nicolasa Maduro, który zapowiedział wysłanie wenezuelskiej marynarki wojennej w ten rejon, a także rozmieszczenie dronów. Teraz najważniejsze pytanie brzmi, czy rzeczywiście Stany Zjednoczone zdecydują się na uderzenia militarne w kartele operujące z terytoriów Wenezueli i na ile Stany Zjednoczone będą bardziej aktywnie w tym militarnie, szerzej w obszarze Ameryki Łacińskiej. I wreszcie trzeci temat. Generał Keith Kellogg, czyli specjalny wysłannik Stanów Zjednoczonych na Ukrainę i do Rosji, we wpisie w mediach społecznościowych zaatakował Rosję po tym, jak Rosjanie zbombardowali Kijów, zabijając kilkanaście osób, a także uszkadzając między innymi budynek przedstawicielstwa dyplomatycznego Unii Europejskiej. Ten wpis generał Keith Kellogg opatrzył zdjęciami płonących budynków mieszkalnych w ukraińskiej stolicy. Dodał, że zbombardowano właśnie cele cywilne, a nie cele wojskowe i stwierdził, że Rosja celowo torpeduje wysiłki Donalda Trumpa prowadzące, mające zmierzać do zawarcia pokoju pomiędzy Ukrainą a Rosją. Na chwilę obecną wydaje się, że te negocjacje ponownie utknęły w martwym punkcie i nie dojdzie do spotkania pomiędzy prezydentem Wołodymirem Zełenskim a dyktatorem Władimirem Putinem. W związku z tym pojawiają się pytania, czy Waszyngton będzie wreszcie skłonny uderzyć w rosyjską gospodarkę, wprowadzając sankcje wtórne na państwa kupujące rosyjską ropę naftową. Przypomnijmy, że taki projekt jest złożony w Senacie i czeka na potencjalne uchwalenie już od wielu, wielu miesięcy. Niektórzy wskazują, że kończy się cierpliwość Waszyngtonu, że Donald Trump zdaje sobie sprawę z tego, że Władimir Putin po prostu go zwodzi, gra na czas, pozoruje negocjacje, jednocześnie mordując ukraińskich cywilów i eskalując ten konflikt. Ten wpis generała Kellogga być może świadczy o tym, że będzie miał większy wpływ na administrację Donalda Trumpa, która obecnie została zdominowana przede wszystkim przez Steve'a Witkoffa, który prowadzi te negocjacje i który wydaje się jednak gotowy na pewne ustępstwa wobec Rosji. Co się wydarzy, zobaczymy w najbliższych tygodniach. Biały Dom mówi o tym, że podejmie pewne działania, jeżeli do przełomu nie dojdzie do połowy września. Czy tym razem termin tego ultimatum zostanie dotrzymany? To zobaczymy w najbliższych dniach.